Cześć, witam. Ten film, który właśnie zobaczycie, odkopaliśmy z odnalezionego dysku, który kiedyś, kiedyś tam zaginął w czeluściach naszego sklepu, ale właśnie się odnalazł. Więc przed Wami prezentacja, jak powstawał mural, nasz piękny mural w naszym sklepie wędkarskim. Oglądajcie.
Cześć, z tej strony Magister Mors. Zajmuję się malarstwem, street artem, malowaniem murali. Dzisiaj jesteśmy w Nowym Sączu, w moim kochanym mieście. Powstaje tutaj kolejny mural z inicjatywy właścicieli budynku. Na razie jestem na etapie zaznaczania mojego muralu. Pojawi się on właśnie na tej ścianie. Zachęcam do obejrzenia i podglądania, co tu się dzieje. Generalnie teraz e, wjechał pomarańcz, ale będę malował zielonym. <laughs> Czy jesteśmy teraz już na kolejnym etapie? Pierwszy etap to było e, wyznaczenie e, naszego muralu, e, wyznaczenie prostokąta, w którym pojawi się obraz. Teraz przygotowuję bazę, kolor bazowy, który będzie na muralu, ale właściwie w efekcie końcowym jego prawie nie będzie widać, bo to będzie ostatnia warstwa, ale na pewno gdzieś będą prześwity tego koloru. Ustalam sobie taki kolor bliżej niebiesko, zielono, turkusowy. Zobaczymy, jak to w rzeczywistości będzie, bo na komputerze miałem taki raczej ciemniejszy, ale na ścianie muszę na, na początku zrobić dużo jaśniejszy, żeby móc go sobie później przyciemniać i zobaczyć, jak, jak będzie wyglądał w rzeczywistości. I teraz najprzyjemniejszy moment. Właściwie pierwsze rozmowy zaczęliśmy półtora roku temu w zimę. Dziś już tu jestem. Tyle, tyle trwa, trwa przygotowanie muralu, przygotowanie projektu, omówienie, spotkanie się i po półtora roku jesteśmy przy ścianie i zaczynam pierwsze, pierwszy podkład, pierwszy kolorek. Także to jest najprzyjemniejsza rzecz z całego projektu.
Mamy kolejny etap za nami. Jest już nałożona warstwa pierwsza. Właściwie będzie to też kolorem, jest to podkładem, ale będzie też kolorem naszego obrazu. I teraz czekamy, aż spokojnie sobie wyschnie i będziemy przystępować do pierwszych szkiców, rozmieszczenia elementów, które są za, zaplanowane w projekcie i kolejne etapy, więc oglądajcie dalej. Mamy teraz już naszkicowane wszystkie elementy, które pojawią się w, w muralu. I teraz etap na początku zapełniania, tak można powiedzieć, takie kolorowania większych powierzchni. Wypełniam to na początku wałkiem i pędzlem, a później, później będę raczej rzeźbił i szczegóły malował sprayem. Zdecydowanie wolę malować sprayem, natomiast takie większe powierzchnie zaznaczam sobie plamy wałeczkiem, żeby też uzyskać takie efekty właśnie gdzieś tam polania farby, mieszania tych kolorów. Tak jak tu na przykład maluję teraz takie skały, to fajnie można uzyskać takie nierówności takim wałkiem dziesiątką. Mój ulubiony wałeczek notabene.
Zabawa dopiero się zacznie. Drugi dzień malowania za mną. E, planowane mm, plamy dzisiaj zrobiłem, czyli plan na, na drugi dzień jest zrealizowany. Na tą chwilę mamy naszkicowany cały mural, takie próby kolorów w różnych miejscach, nałożenie takich pierwszych, powiedzmy, plam. Ja to nazywam taką mapą mojego muralu, żeby się zorientować, jak kolory oddziaływują na siebie, ponieważ każdy kolor w otoczeniu innych kolorów będzie troszeczkę inaczej wyglądał, więc robię sobie takie próby. Mam projekt i mógłbym go robić zgodnie jeden do jednego z projektem, ale w rzeczywistości wygląda trochę inaczej. Światło dzienne, wieczorem, kolory w, w rzeczywistości wyglądają inaczej niż na projekcie, więc dlatego tak sobie takie próby kolorystyczne robię i jutro dal, dalsze malowanie.
Czołem, cześć Mariusz.
Cześć, cześć.
<laughs> Czołem. Słuchaj, przyjechałem, bo słyszałem, że fajny mural robisz w sklepie w Nowym Sączu. A prócz szczupaka ogromnego, główną rolą tutaj jest przynęta, kanibal. Nasza, wiesz, wizytówka marki.
Wiesz, wybrałem taką, bo wydaje mi się, po pierwsze jedna z, z ciekawszych, a po drugie kiedyś udało mi się złapać szczupaka na, na taką gumeczkę, wiesz? Sam dokładnie nie wiem, jak to się nazywa.
Kanibal.
Kanibal, a widzisz, nie? Nie, nie jestem zawodowcem, zawodowym wędkarzem, maluję, ale akurat miałem okazję złapać takiego małego szczupaczka, takiego metrowego. <laughs>
Ja ci powiem, że mnóstwo wędkarzy swoje największe sukcesy życiowe zawdzięcza tej gumie. Także super, że ona się znajdzie na takim fajnym obrazku.
A, no widzisz.
Nie widziałem czegoś takiego, byłem w większości sklepów w Polsce i objechałem kawał świata, ale no mówię, no super sprawa.
Mhm. No, wiesz co, tutaj przy, przy projekcie chcę trochę też takiej fantazji, trochę też prawdy przekazać, ale też Takiej malarskiej wyobraźni, nie? Żeby można było sobie zrobić, wiesz, zdjęcie pod tą ścianą, obejrzeć, coś się dowiedzieć. E, tutaj pojawi się również też sum. E, ach, więcej może nie będziemy zdradzać, więcej powiemy, jak, jak coś, coś już się pojawi, żeby można było obejrzeć, nie?
Super. A kanibal wygląda? Pokaż.
No jeszcze, jeszcze troszeczkę trzeba, wiesz, trochę, trochę no, po, po, powoli, powoli, e, właśnie teraz sobie go dubię i e, myślę, że za parę dni będzie już cały mural.
Ale już kolorystycznie nawiązuje. Super. To nie przeszkadzam.
Dzięki. No, cześć.
Trzymaj się.
Mural jest gotowy, oddaję go w Twoje ręce.
Dziękuję bardzo. Super robota. Ryby naprawdę mega, mega realistyczne, także fajna robota.
Dzięki.
Moi drodzy, zmieniamy się dla Was, a pomógł nam w tym magister Mors.
Zapraszam do obejrzenia muralu na żywo.
A my zapraszamy do zrobienia sobie z nim zdjęć.